Myślę, że wszyscy, którzy dzisiaj stawili się tutaj na, na stadionie w Nowym Sączu, jeżeli chodzi o kibiców Stali Stalowa Wola, to na pewno się nie zawiedli, ponieważ mieliśmy tutaj no, prawdziwy roller coaster taki emocjonalny. Na samym początku chciałbym pogratulować swojej drużynie za mega charakter, za mega ambicje i walkę do samego końca. Mieliśmy bardzo wiele trudnych momentów w tym spotkaniu, ponieważ dwa razy się podnosiliśmy i w końcówce udało nam się przechylić ten wynik na, na swoją korzyść. Mimo że graliśmy jednego w jednego mniej, to, to cały zespół zapracował na to, że wywozimy stąd trzy punkty. Bardzo się cieszymy, że w takim, a nie innym meczu prze-, przełamaliśmy się na, na wyjeździe, ponieważ no, Nowy Sącz to jest bardzo trudny teren z do, bardzo dobrym trenerem, z dobrymi piłkarzami, a nam udało się tutaj wygrać i liczymy na to, że dzięki temu spotkaniu kolejne te mecze wyjazdowe mm, będą już na, na takim poziomie jak dzisiaj. Co do planu na mecz, chcieliśmy wyciągać obrońców poprzez schodzenie naszych bocznych napastników w dół i, i wrzucać te piłki za, za plecy i myślę, że to się udało, choćby przy bardzo ważnej bramce, którą zdobył Kuba, Kuba Swec na, na dwa dwa. Jeszcze raz bardzo się cieszymy, dziękujemy naszym kibicom, którzy przyjechali tutaj za nami i stworzyli fantastyczną atmosferę. Było czuć ich, że, że są za nami, tam za naszą bramką, w szczególności w tej drugiej połowie, i napędzali cały zespół do jak najlepszej gry. Trenerowi i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach. My teraz musimy się wylizać, bo też dużo zdrowia zostawiliśmy na tym spotkaniu. No i przygotowujemy się już do kolejnego spotkania z L K S-em dwa Łódź. Dziękuję.
Dzień dobry, witam. No niestety nie możemy być zadowoleni z, z wyniku końcowego. Yy, przegrywamy u siebie yy, ze Stalową Wolą. Jest to pierwsza porażka moja od półtora roku w Nowym Sączu. Bolesna, bo, bo przy, przy, przy wspaniałej publiczności, przy niezłym meczu, ale jak się traci trzy bramki, to ciężko, ciężko mecz wygrać. Yy, mimo tego, że, że gra była, uważam, yy, dobra, sytuację też do, do, Do strzelenia bramek też były. Niestety Stalowa Wola dzisiaj była konkretniejsza i, i, i wygrała ten mecz. Pierwsza połowa, uważam, wyrównana i Stalowa Wola, i my mieli, mieliśmy swoje momenty dobre. Druga, uważam, w naszym wykonaniu przy piłce była dużo lepsza. Niestety konkrety były po stronie Stalowej Woli, a to się, to się liczy w sporcie, żeby tych bramek więcej strzelić. Można też powiedzieć, że takim punktem, który zwrotnym tej słabszej gry naszej obrony było też zejście Kamila Słabego. To już jest drugi mecz, w którym jak schodzi, gdzieś te problemy się pojawiają i, i ta obrona jakby nie jest stabilna. I tu mamy problem, problem z uzupełnieniem zejścia Kamila.
Tak, mówił Pan o tych straconych bramkach. Mhm. Dzisiaj to przede wszystkim też nie, że stracone bramki, ale jak stracone te bramki. Krycie w obronie i tak dalej.
Oczywiście to będzie do przeanalizowania. To myślę, że nie będziemy obwiniać pojedynczych zawodników, bo to cały zespół broni, cały zespół atakuje i, i na pewno spokojnie można było tych bramek uniknąć. Skład personalny ja biorę na siebie, ale tak jak powiedziałem, że tym punktem zwrotnym było, że zejście Kamila i uważam, że do momentu, gdy Kamil był na boisku słaby, to, to wyglądaliśmy naprawdę dobrze w obronie i jakichś tam większych problemów nie, nie mieliśmy. I, i tu jakbym też widział nasz problem na dzień dzisiejszy.
Czy to jakiś powód do niepokoju? Trzeci mecz, w którym Sandecja nie wygrywa i w tych trzech meczach jeden punkt był zdobyty.
Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że tych punktów jest w ostatnich meczach za mało, ale wszystko zrobimy, żeby, żeby w kolejnych meczach punktować. No, to, to do analizy materiał, tak jak powiedziałem wcześniej, że, że ta gra naprawdę nie jest zła, ale te bramki rzeczywiście zbyt łatwo tracimy. Tym bardziej, że do osiemdziesiątej minucie, do minuty naprawdę solidnie wyglądaliśmy i można było spokojnie przy doświadczeniu tych zawodników, których mamy, wytrzymać. Analiza sytuacji, tak jak powiedział, będzie na pewno i, i wnioski wyciągniemy.
I jeszcze prośba o komentarz do bramki na dwa do trzech, kiedy najpierw sytuacja z Wiktorem Kłosem, sam zawodnik twierdzi, że tam jakiś kontakt był, że to nie było tak na przykład, że sobie źle stanął na nogę i stąd powiedzmy jakieś przykręcenie kostki. Mimo tego idzie akcja, no i niestety wtedy Sandecja straciła bramkę.
No tak, ale to już było gdzieś tam... Yy, yy, zawodnik mówi, że był faul, skręcona noga, także kontakt, kontakt z przeciwnikiem był, sędzia nie gwizdnął i szybki atak przeciwnika wykorzystany bramką, także to, to już tego nie zmienimy. Dalej jeszcze po stracie można było spokojnie to odbudować i, i, i zabezpieczyć ten szybki atak.